Witajcie, kochani. Życzę Wam błogosławionego, cudownego dnia. Po raz kolejny otrzymałem słowo dla Jerozolimy. Jest to takie mocne wezwanie, bardzo mocne wezwanie. I chciałbym się nim z Wami dzisiaj podzielić. Proszę, rozeznajcie w swoim duchu prawdziwość tych słów, a jeśli rezonują one z Wami, podzielcie się nimi z braćmi i siostrami, zwłaszcza z tymi, którzy planują wycieczkę w ten rejon, rejon Bliskiego Wschodu, ewentualnie tam mieszkają. Rozdział 21 Księgi Ezechiela. Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, zwróć swe oblicze ku Jerozolimie, skieruj swą mowę przeciwko miejscom świętym i prorokuj przeciwko ziemi izraelskiej. Powiedz ziemi izraelskiej, tak mówi Pan. Oto ja jestem przeciwko tobie i dobędę miecza mego z pochwy i wytnę wśród ciebie sprawiedliwego i grzesznika. Ponieważ wytnę wśród ciebie sprawiedliwego i grzesznika, dlatego miecz mój wyjdzie z pochwy na wszelkie ciało od południa aż do północy. I wszyscy poznają, że ja, Pan, wydobyłem miecz z pochwy, już nie powróci do niej. Ty zaś, synu człowieczy, jęcz, jakbyś miał biodro złamane, w goryczy jęcz na ich oczach. A gdy powiedzą do ciebie, dlaczego jęczysz? Odpowiedz, z powodu wieści, która, gdy nadejdzie, wszystkie serca osłabną, wszystkie ręce omdleją, wszelki duch zamilknie i wszelkie kolano się rozpłynie jak woda. Oto nadchodzi, dokonuje się wyrocznia Pana Boga. Kochani, słowo ostrzegawcze po raz kolejny. Na naszych oczach wypełniają się biblijne proroctwa. Zwróćcie uwagę na pierwsze słowa. Skieruj swą mowę przeciwko miejscom świętym. Pan dokonuje sądu na narodach, o czym robiłem już osobne nagranie. Problemem jest to, że odwracamy się od Stwórcy. Narody stały się coraz bardziej laickie. Preferujemy samolubstwo, zabijanie niewinnych istot. Nie celebrujemy życia samego w sobie, które jest twórcze i pomnaża miłość. I to jest problem. To jest problem. Pamiętajcie, że walczymy ze zwierzchnościami na wysokościach. Walka jest w przestrzeni duchowej, przestrzeni energii, którą karmimy swoją uwagą. Odwracając się od Stwórcy, odwracamy się od swojej mocy, a zwracamy ku zwierzchnościom ziemskim, które są elementem rozpadu. Nie twórczości, tylko antytwórczości, destrukcji. Pozwalamy, by one zadziałały w naszym życiu i w życiu naszych społeczności. To dlatego Świątynie zostaną wstrząśnięte, bo czcimy obraz Boga. Nie zwracamy się do wnętrza, nie mamy z Nim kontaktu, kontaktu z samym sobą. Jest to duży problem. Jest to zwiedzenie na masową skalę. Jest to uśpienie skierowaniem uwagi wyłącznie na sprawy tego świata, na konsumpcjonizm, materializm. Więcej, mocniej. Przejawia się to w życiu jednostek, w życiu narodów. Stąd duchowe wstrząsy i wezwanie do pilnego przebudzenia, przebudzenia duchowego. I stąd wrzenie w narodach. A Jerozolima jest symbolicznym centrum tego świata, świata duchowego, w którym zbiegają się różne religie. Kochani, tyle mojego komentarza. Życzę Wam błogosławionego dnia.